Kochani siostry i bracia, zapraszam Was do krótkiej modlitwy do Ducha Świętego. To bardzo piękna modlitwa, która sprawia, że Duch Święty otwiera nasze serca, nasze umysły na prawdę Słowa Bożego. Niech nas ogarnie łaska, Panie Twa, Duch Twój Święty niech dotknie nas. Tylko to jedno zdanie. Wczoraj na niektórych mszach świętych śpiewaliśmy. Tekst mamy także na e, ekranie, dlatego będzie może łatwiej. Niech nas ogarnie łaska, Panie Twa. Duch Twój Święty niech dotknie nas, niech nas ogarnie łaska, Panie Twa. Duch Twój Święty niech dotknie nas. Abyśmy dobrze przeżyli ten czas słuchania Słowa i rzeczywiście szczerze się nawrócili w sakramencie pokuty, wyznali nasze grzechy, żeby zyskać życie w obfitości. Wołajmy. Niech nas ogarnie łaska, Panie Twa. Duch Twój Święty niech dotknie nas. Niech nas ogarnie łaska, Panie Twa. Duch Twój Święty niech dotknie nas. I trzeci raz Was proszę, kochani siostry i bracia, byśmy modlili się za tych, którzy się zagubili, którzy już dawno nie słuchali słowa, nie przekroczyli progu świątyni i już bardzo dawno nie korzystali ze zdroju miłosierdzia w sakramencie pokuty, aby ten czas rekolekcji był dla nich szczególną okazją, by się odnaleźć w Bogu. Niech nas ogarnie łaska, Panie Twa. Duch Twój Święty niech dotknie nas, niech nas ogarnie łaska, Panie Twa. Duch Twój Święty niech dotknie nas. Maryjo, oblubienico Ducha Świętego, módl się za nami. Bardzo Wam dziękuję. Kochani, kiedy słuchamy tego słowa dzisiaj i widzimy, co stało się z Hiobem i słyszymy lekcję pokory, którą Jezus dzisiaj daje nam wszystkim, a stało się to po takim może jakimś epizodzie, kiedy uczniowie zastanawiali się, kto z nich jest największy. Przecież ta pokusa nam towarzyszy codziennie. Kto z nas jest lepszy, kto gorszy, to porównywanie się, sądzenie, to jest nasza codzienność. Jezus wchodzi w naszą codzienność. I widzimy pokorę Hioba i zastanawiamy się nad naszą pokorą i myślimy, jak to ze mną jest? Dzisiaj Jezus rozprawia się z tym naszym sposobem myślenia, z naszym myśleniem, z mentalnością w pewnym sensie szefa, bo każdy z nas chce być ważniejszy, każdy chce być mądrzejszy, chce być szefem w tym życiu, kimś. I przypomina mi się w tym momencie, kochani, pewien dowcip, którym chciałem, który chciałem wam na początku tego naszego rozważania rekolekcyjnego powiedzieć. Oto w pewnej rodzinie dzieci bardzo chciały mieć papugę. To się często zdarza, prawda? I wiecie o tym dobrze. No i mąż i ojciec rodziny mówi do żony: no to słuchaj, ja idę do pracy, ale ty pójdź jutro do sklepu zoologicznego i kupcie tę papugę. Weź dzieciaki, niech wybiorą. Przyszli do sklepu zoologicznego i zobaczyli trzy klatki, identyczne trzy klatki, tej samej wielkości, z tego samego materiału wykonane. A w tych trzech klatkach trzy identyczne papugi.
Trzy identyczne papugi. Takie same upierzenie, taka sama wielkość, nawet takie same dzioby. Wszystko identyczne. No i teraz co się dzieje? Na pierwszej klatce napisane pięćdziesiąt złotych cena, na drugiej pięćdziesiąt złotych, a na trzeciej, takiej samej, sto pięćdziesiąt złotych. Nawet zainteresowani pytają sprzedawcę. Sprzedawcę, o co tutaj chodzi? Dlaczego te są po pięćdziesiąt, a ta taka sama sto pięćdziesiąt? Sprzedawca mówi, proszę panią, ja sam za bardzo nie wiem, wiem tylko jedno, że te dwie do tej trzeciej mówią szefie. Tylko tyle. Szef jest w cenie. Szef to jest w cenie. Szef to jest ktoś. I kochani, kiedy dzisiaj słuchamy o tym, co dzieje się w Ewangelii, dzieje się w naszym życiu, to widzimy może jak na dłoni, jak czarną plamę na białym habicie, widzimy tę naszą <laughs> mentalność szefa. W jaki sposób Pan Bóg może nas wyleczyć z tego wywyższania się, z naszej pychy? Tylko poprzez jedno doświadczenie. Doświadczenie, które informuje nas o miłości, które jest największym sygnałem miłości w historii świata i w historii zbawienia. To jest krzyż. To jest krzyż. To jest Jezus Chrystus ukrzyżowany. To jest ten, który wyciągnął ręce na krzyżu, jak gdyby chciał nimi ogarnąć cały świat. I przy każdym uderzeniu twojego serca powiedzieć ci: kocham Ciebie, kocham Ciebie. Dlatego w pierwszym liście świętego Jana słyszymy: jeśli kto wyznaje, że Jezus jest Synem Bożym, to Bóg trwa w nim, a On w Bogu. Myśmy poznali i uwierzyli miłości, jaką Bóg ma ku nam. Bóg jest miłością. Kto trwa w miłości, trwa w Bogu. W tym objawiła się miłość Boga ku nam, że zesłał swego Syna jednorodzonego na świat, abyśmy życie mieli dzięki Niemu. Ja nie wiem, bracia i siostry, co wy widzicie, patrząc na krzyż. Ale krzyż Chrystusa mówi nam o jednym. Krzyż Chrystusa mówi nam z całą pewnością o miłości Boga do człowieka. Mówi o miłości Boga do ciebie. I jak przychodzisz tutaj Wielki Piątek przed ołtarz, żeby ucałować krzyż Chrystusa, to całujesz w tym krzyżu swój własny krzyż. Bo twój własny krzyż to jest dowód, że Bóg cię kocha. Bo przez krzyż człowiek zdąża do nieba. Przez krzyż do nieba.
W tym przejawiła się miłość, że nie my umiłowaliśmy Boga, ale że On sam nas umiłował, mówi dalej święty Jan w pierwszym swoim liście, ale że On sam nas umiłował i posłał swojego Syna jako ofiarę przebłagalną za nasze grzechy. Przeprowadzono kiedyś analizę tekstów Ewangelii, w których ewangeliści opisują ostatnie chwile przed i po śmierci Jezusa. Z punktu widzenia medycznego tylko tak. Zebrane w tym celu gremium wybitnych lekarzy na podstawie zapisów ewangelicznych ustaliło, iż ostateczną przyczyną zgonu Chrystusa z punktu widzenia medycznego, wiecie, było, wiecie co było? Pęknięcie serca. Pęknięcie serca. Jego serce nie wytrzymało. Jego serce pękło, gdyż nie wytrzymało cierpienia, które On, nasz Pan, podjął z miłości do nas. To jest porażający fakt, który uświadamia, czym jest prawdziwa miłość i do czego zdolna jest prawdziwa miłość. Miłość Boga do człowieka. Ktoś, kto prawdziwie kocha, zdolny jest do największych ofiar wobec osoby ukochanej, nawet do ofiary ze swojego życia. Taka jest prawdziwa miłość i choć my wszyscy boimy się tak kochać, dalibyśmy wszystko, aby ktoś tak właśnie nas pokochał. To jest prawda. Ale ktoś już tak cię ukochał. Patrząc na krzyż, chciej pamiętać o tym. Ktoś już tak cię ukochał. Znamy wszyscy dobrze przypowieść o synu marnotrawnym, który obdarowany poszedł i roztrwonił cały swój majątek. Cały majątek swojego ojca, który również był jego majątkiem. Wszyscy jesteśmy synami marnotrawnymi, którzy otrzymawszy od Boga tak wiele, roztrwoniliśmy Jego majątek. Zamieniliśmy i zamieniamy nieustannie swoje życie w ruinę. Gardzimy, kochani, gardzimy miłością Ojca i wybieramy jej namiastki, które oferuje nam świat. Dla nich jesteśmy nawet gotowi stoczyć się, jak ów syn, trwonimy wszystko. Ale jak poucza nas ta przypowieść, On, miłosierny Ojciec, jest w stanie wszystko nam wybaczyć. Nawet to. Przebaczenie jest Jego największym atrybutem i największym szczęściem. Bóg tak bardzo chciał, aby stało się to również Twoim szczęściem, bo Bóg pragnie Twojego szczęścia.
Ojciec tej przypowieści, siostry i bracia, nie kochał syna za to, że coś miał, tylko za to, że syn był jego synem, był jego dzieckiem. I Bóg nie kocha cię za to, że coś z ciebie ma, że coś znaczysz, że jesteś kimś. On ciebie kocha dla ciebie samego. On ciebie kocha tak bardzo, że dla ciebie byłby gotów stracić wszystko, byleby tylko ciebie nie stracić. To jest miłość. Taka jest miłość Boga objawiona w Jezusie Chrystusie. Jezus Chrystus umarł dla ciebie, a więc stracił wszystko dla ciebie. I przez to możemy tę przypowieść o synu marnotrawnym rozumieć jeszcze inaczej. Powiem szczerze, jeszcze głębiej. Możemy ją zrozumieć w ten sposób, że kiedy Jezus mówi o marnotrawnym synu i miłosiernym ojcu, to mówi o swoim ojcu i o sobie. Dlaczego? To On jest synem marnotrawnym, gdyż to właśnie On wziął od ojca należną część swojego majątku i udał się w odległe strony. I tam wszystko roztrwonił. Wziął, wziął od ojca to, co jest skarbem Boga, jego miłość. I przyszedł na ten świat, tak bardzo odległy od Boga. I wszystko, co wziął od ojca, rozdał biednym, ubogim, grzesznikom, jawnogrzesznicom, złodziejom, pijakom. Bo dla tych właśnie jest dobra nowina, którą przyniósł Jezus. A za to wszystko w tej odległej krainie spotkało go ze strony tych, do których przyszedł, największe upodlenie. Odrzucony, wzgardzony, a w końcu umęczony powiedział sobie: wrócę do mojego ojca. I ojciec go wyczekiwał. I kiedy już z daleka dostrzegł swego syna, wybiegł mu naprzeciw, rzucił mu się w ramiona i przywrócił mu jego zabraną przez ludzi godność. Ojciec wita go jak kogoś, kto wraca spełniwszy swoją misję, która w zamyśle ojca dojrzewała już od dawna. Jezus, kochani, Syn Boży, roztrwonił majątek swego Ojca na nasze szczęście. Na nasze szczęście. Jezus Chrystus objawił nam Boga jako Ojca, który wyczekuje tych, którzy uwierzyli słowom Jego Syna. Objawił Ojca, który jest miłością, samą miłością, która zamiera, gdy nie kocha. Ta miłość woła o miłość, o Twoją miłość. Święta Tereska od Dzieciątka Jezus, którą dzisiaj wspominamy, jakże bardzo jest świadkiem tej miłości. Ta, która niczego nie wybudowała, niczego wielkiego nie uczyniła, napisała, napisała dziennik, dzienniczek, dziennik. Napisała swoje listy.
I to tylko tyle, a tak mocno przylgnęła swoim sercem do Jezusa Chrystusa. Nie musisz się bać. Już nie. Możesz wrócić, możesz kochać. I poczuj się dzisiaj kochany, poczuj się kochana, kochana na zawsze. Poczuj i czerp z tej miłości, której na imię Bóg Jezus Chrystus. W Nim jest życie. Bez Niego, bez tej miłości nie ma prawdziwego życia, nie ma życia w pełni. I jeszcze jeden obraz na sam koniec, kochani siostry i bracia, aby utrwalić w Tobie i we mnie tę wielką tajemnicę. Posłuchajcie. Żył sobie pewien człowiek. Miał on syna, który był całym jego szczęściem. Człowiek ten pracował jako operator zwodzonego mostu. Lubił robić to, co robi. Kiedy podnosił most, przepływały pod nim barki. Opuszczając go, przepuszczał mknące po szynach pociągi. Pewnego dnia wziął ze sobą do pracy swego kilkuletniego, jedynego synka. Gdy wykonywał swoje rutynowe czynności, jego syn bawił się na zewnątrz. Wtem rozległ się dźwięk telefonu, który jak zwykle zwiastował nadjeżdżający pociąg. Szybko włączył urządzenia opuszczające most i właśnie wtedy usłyszał przeraźliwy krzyk. To był krzyk jego syna. Gdy przerażony wyjrzał na zewnątrz, zobaczył, że noga dziecka uwięziona została w trybach maszyny, które powoli miażdżyły ją i wciągały do środka. W tej samej chwili usłyszał także złowieszczy sygnał nadjeżdżającego z oddali pociągu. W tej dramatycznej sytuacji miał tylko dwie możliwości: opuścić lub podnieść most, wybawiając syna od śmierci, ale skazując na nią setki pasażerów nadjeżdżającego pociągu. Co wybrał ojciec? Ojciec wybrał śmierć syna. Kiedy pociąg przejeżdżał po moście, niektórzy ludzie uśmiechnięci machali mu rękami na powitanie. On tymczasem stał zalany łzami, a jego serce przeszywał nieopisany ból z powodu męki, w jakiej zginął jego jedyny ukochany syn. Uratował wszystkich, tracąc wszystko.
Rozważając tajemnicę męki i śmierci Chrystusa, Syna Bożego, Jego krzyżową drogę, drogę miłości Boga do człowieka, widzimy Go w Ogrójcu zdradzonego przez Judasza, pojmanego i ubiczowanego przez rzymskich żołnierzy, w końcu niesprawiedliwie skazanego i bestialsko ukrzyżowanego. Kto był temu wszystkiemu winien? Kto za to odpowiada? Kto wydał Jezusa na śmierć? Judasz dla pieniędzy, Piłat ze strachu, czy może Żydzi z zawiści? Nie, bracia i siostry, nie. Ojciec z miłości. Bóg dokonał wyboru. Poświęcił życie swojego jedynego Syna, abyśmy my mogli żyć. Zrobił to, abyśmy mogli bezpiecznie przejechać przez most, który symbolicznie w owej historii łączy brzegi dwóch rzeczywistości, życia i wieczności. Wielu ludzi, którzy przychodzą do mnie, przychodzą do nas kapłanów, pyta, jak to możliwe. Nie mogą tego pojąć i nie mogą tego zrozumieć. Tej miłości Boga do człowieka, tego wyboru. Ja odpowiadam, ja też tego nie pojmuję i nie rozumiem. Co mi pozostaje? Co mi pozostaje? Adoruję i dziękuję i żyję. Amen.